A I to nie jest magia, to jest po prostu technologia, którą warto poznać, e, ponieważ no to na pewno jest rewolucja, która zmieni dotychczasowe spojrzenie na świat, na pracę, na życie codzienne, e, więc warto się z nią polubić, poznać, a potem wykorzystać. E, nazywam się Agata Borzykowska i już od wielu lat zajmuję się prowadzeniem projektów. E, te projekty są związane z technologiami, z I T, e, teraz głównie dla bankowości. Moje, moje doświadczenie ze sztuczną inteligencją, e, dotychczasowe, jeszcze przed przyjściem na, do kursu, na kurs, e, wiązało się z używaniem A I do życia codziennego. Takich bardzo, bardzo prosty, jeszcze, jeszcze nie wiedziałam, jak to odpowiednio wykorzystać. E, no i też zawodowo, ponieważ, e, pracuję w zespole, który zajmuje się sztuczną inteligencją, wdrażam też rozporządzenia związane ze sztuczną inteligencją, unijne rozporządzenie A I Act, e, więc to się wszystko tak połączyło. Trafiłam w firmie do zespołu, który zajmuje się sztuczną inteligencją, e, więc jestem blisko tych projektów, chcę je lepiej poznać. Prowadzę też projekt, który zajmuje się wdrożeniem rozporządzenia unijnego A I Act, e, też procedur chmurowych, więc chciałam wiedzieć więcej, ponieważ też jestem project managerką taką, która chce wiedzieć, co robi. Nie chcę być, e, takim typem człowieka, który tylko, e, przepisuje taski gdzieś dalej. No i w ogóle jest takim upierdliwym czło-, <laughs> człowiekiem w projekcie, którego, e, nikt nie lubi, bo przychodzi i się tylko mądrzy, a nic nie wie, tylko lubię wchodzić w merytorykę. Mm, na pewno kurs daje mi wiedzę, a wiedza daje mi pewność. Tak pozwala, kurs mi pozwolił ustrukturyzować wiedzę na temat A I, y, dał mi takie w ogóle szersze, szersze spojrzenie na tym, czym jest, e, A I. No, przede wszystkim ta wiedza, ta wiedza, której większość osób nie posiada, bo to też jest, e, fajne, potem mogę wykorzystać zarówno i w pracy tą wiedzę. E, wiadomo, że w tym zespole, w którym jestem, no to tam jest ta wiedza, ale, e, więc tam mogę czuć się w miarę na podobnym poziomie, e, natomiast no, w całej reszcie to też tak się czuję, że wiem rzeczy, których inne osoby nie wiedzą i mogę coś pokazać fajnego, e, więc to mi na pewno dał kurs. Wiem, jak bardziej, e, korzystać z narzędzi, jak lepiej z tych narzędzi korzystać, tak? I zarówno i w pracy, i, i do takiego życia codziennego, e, domowego, tak?
Jako project managerka, która prowadzi projekty i ma takie założenie, że chce mieć też wiedzę merytoryczną na temat tego, co prowadzi, to już teraz jestem w stanie wykorzystać moją wiedzę, ponieważ właśnie zajmuję się też projektami A I-owymi. Też liczę na to, że będę coraz bardziej potrafiła też doradzać w tematach A I-owych. No i przede wszystkim też prowadzić te projekty, tak, że nie zatrzymam się tylko przy takim klasycznym podejściu do projektów technologicznych. Scrum Guide nie będzie moją Biblią, tylko będę mogła też brać udział w bardziej innowacyjnych projektach, w ciekawszych, będę mogła coś tworzyć nowego, a bardzo lubię robić takie rzeczy, które są inne, do których trzeba, nie ma jeszcze napisanej dokładnie instrukcji, tylko trzeba samemu odkrywać drogę, przez którą trzeba przejść.